Ech, okej, dobra. Siema, co tam? Patrzcie na naszą sofę!
Sam!
Lubię po niej skakać. Te poduszki są mega miękkie.
Sami!
A to nasz dywan!
Okej, to sama rozpakuję.
E, co? E, zaczekaj na mnie!
Hej kochani, gotowi na nowy, fajny zestaw lalek?
Mój filmik też był fajny.
Oczywiście! A teraz zrobimy nowy.
Wow, przecież to LOL Surprise Clubhouse! Super! Tyle tu pomieszczeń!
Ponad czterdzieści niespodzianek i dwie lalki, chłopiec i dziewczynka.
Ten dom można przekształcać!
Na różne sposoby. Tu mamy pokazane jak można zrobić ponad siedem pomieszczeń.
Czyli możemy spersonalizować cały dom wedle własnych preferencji.
Fajne te opcje. Pokój gier, pół rampy, patio z hamakiem, sala kinowa, obserwatorium i mała sypialnia.
I pokój przekąsek.
A tu kilka zdjęć odpoczywających lalek. <laughs>
Ściana obrotowa! Ale będę miał zdjęcia na Insta.
Wow, patrzcie! To niebezpieczna strefa. Ciekawe, co tu jest. To pewnie kino. A tu pokój gier.
Wow! Podaj mi rękę!
<laughs> Proszę.
Niedługo ci pokażę sztuczki na desce!
Obejrzyjmy wszystkie pomieszczenia.
Zacznijmy od pokoju gier.
Jak sobie życzysz. Wow, to woreczki! Masz świetną intuicję.
Nie będę zaprzeczał.
Sprawdźmy, co jest w środku. Otwieram. O tak i... O, chyba wiem, co to. Połowa rampy.
Będę na niej ćwiczył skilla.
Biorę się za kolejny woreczek. Dobrze. Piłkarzyki, ale maleńkie. Nigdy w nie nie grałam. Nie to co lalki LOL. <laughs> Ostatni woreczek. Wow, patrzcie, ale wygodne łóżko ze stylową poduszką i kołdrą. Magiczne sny gwarantowane. Na przykład o grach komputerowych. <laughs>
Zaczynamy oprowadzanie po naszym domu! Przytulny ten pokój. Spójrzcie na te półki. Dużo tu fajnych rzeczy. Misiek, jakiś lakier i wielka półka ze szpargałami. Łapcie za popcorn, bo idziemy do kina. Ale fajny ekran retro, a pod nim rolka filmu i telefon. Idealny wystrój na wieczorne seanse. Patrzcie na te siedziska i stół z przekąskami. I fajne plakaty. No to przechodzimy do...
Oddawaj! Pokoju gier! Podoba mi się ten wystrój. Tu mamy napis Game Zone.
Ehem, to był mój filmik.
Pomogę ci, albo skończmy razem. To pokój przekąsek. Ile tu pyszności.
Dużo popcornu i słodyczy.
Łapka w górę, jeśli podoba wam się nasz filmik.
Jeszcze tarcza na rzutki.
Raczej ścianka obrotowa.
Wow!
Znalazłam tajemniczy ogród. Na dachu.
Idealne miejsce na hamak.
Faktycznie. Pokażę ci coś. Kilka ruchów i możesz stworzyć własny styl.
To najlepszy dom ever! Pora zajrzeć do niebezpiecznej strefy.
Masz cykora?
Nie, intuicja podpowiada mi, że tu będą...
Woreczki, ale dużo. Otwórzmy pierwszy. Wow, czy to teleskop? Zawsze chciałam obserwować gwiazdy. Wspaniały. Nasze lalki będą wpatrywać się w nocne niebo tutaj.
Kolejna niespodzianka będzie mega fajna.
To automat do gry! Znów miałeś rację. Faktycznie jest mega fajna. Postawię go w pokoju gier.
Patrz, one też grają w Cosmic Hero.
Wow, dam go tutaj. O, sporo tych woreczków. Narzędzia? Hmm, krzesło! Dwa krzesła, ekstra!
A, Sue, ty i te twoje sztuczki. Pokażę ci coś. Darara, darara. Tada!
I nawet się nie spociłem!
Patrzcie na ten hamak, mega stylowy.
Wiem, gdzie go damy.
Dobry pomysł. O tak, super. Mamy nawet kanister. I skrzynkę z narzędziami. Tu je postawię. Skrzynię można otwierać. <laughs> Mamy też takie pufy do sali kinowej. I bardzo nietypowe krzesło. To pewnie czapka lalki z napisem Girl Power. Tu mamy jakieś napoje. I bezprzewodowy kontroler. Przyda się. Tu bardzo stylowe okulary trzy D. I taka deskorolka z napisem Land on your feet.
Czegoś mi tu brakuje. Weź to! Wciąż coś nie gra! Z takim tłem będę miał kozackie zdjęcia.
No raczej, tu je damy. Tak w ogóle to je też można zmieniać.
Eee, odpakowałem tę ślizgawkę bez ciebie. Eee, i coś jeszcze.
Wow, jest po prostu fantastyczna. Można się na nią wspiąć po tych kamieniach albo po linie. Coś tu jest napisane. Skins or shirts. I jeszcze, że ściany są po to, żeby się po nich wspinać.
Pokaż no mi te napisy. Aha, mhm, no fajne.
Dzięki nim ślizgawka wygląda lepiej. Możemy ją zamontować w ten sposób.
Wejdę na nią po tej drabince. Znalazłem dwie naklejki.
Świetnie! Pokaż. Ten chłopiec ma na imię Glitch. A jego rekord to więcej niż ty. <laughs> Bardzo pewny siebie.
Mój rekord to sami jest super.
To macie ze sobą coś wspólnego. <laughs> A to nasza Switch B B. Jej rekord to Girl Power.
A twój to niezwyciężona Sue.
Może być. Poznajcie nasze lalki. Będą świetnie się bawić w tym domu. Hej, Glitch, przyjrzyjmy się mu. <gasps> Ale fajna fryzura! Spójrzcie na te kolorowe piksele. Ma na sobie dżinsy. Skate, snack, game, repeat. Dobry plan na życie. <laughs> A dzięki tym butom jeździ na deskorolce jak zawodowiec.
Spoko, ale czegoś tu brakuje.
Dzięki, Sami. Załóżmy te okulary. Teraz jego strój jest kompletny. Łusz. Pora na Switch B B. Ma śliczne różowe włosy.
Patrz na te wrotki! Mogą teraz razem jeździć!
I pasują do siebie. Widzisz te pikselowane detale?
Nie zapomnij o czapce!
<laughs> Jakbym śmiała. Dobrze. Bardzo stylowo. Podoba mi się. Razem wyglądają lepiej. Dzięki za oglądanie.
Subskrybujcie nas! Do zobaczenia! Pa, pa!